Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym wam pokazać fragmenty filmu, który jest jak dla mnie dosyć specyficzny. Pamiętajcie, że ten film to głównie moja opinia na temat tego materiału. Niekoniecznie musicie się z nią zgadzać. Jest to dosyć specyficzny film na moim kanale, więc jeśli chcecie podobne odcinki, to zostawcie łapkę, suba jak jesteście nowi, no i zapraszam was na mój drugi kanał V R, jest w przypiętym komentarzu i pojawia się po prawej na górze, możecie go zasubować. Zapraszam was do oglądania.
O.
To twój kolega jakiś?
Nie.
Jakiś random. O i graj! I lecimy tutaj, kura! Randomiki są.
No i jedziemy.
Macie mikrofon?
O. O.
Czekaj, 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 czekaj. Siema, mor... Czekaj, po, po, po skrócie się gadało.
Z.
Gdzie to tam?
O mordo, kurwa.
A,
Aha, a ile macie lat? Bo moi rodzice myślą, że jesteście pedofilami.
Mordo. Kurwa. Kurwa.
to niezłych masz rodziców.
No ja jestem.
Chyba pierwszy raz w życiu zdarzyło mi się słyszeć dziecko, które coś takiego mówi. A na pewno pierwszy raz takie, które mówi to nieironicznie. Pewnie większość z was myśli, że to jakiś kiepski bait, ale oglądając odcinek dalej, łatwo możemy zauważyć, że młody nie robi sobie jaj, tylko mówi tak na poważnie.
No wiem.
O, to kurwa.
Bo, bo byłam na wywiadówce, no i oni już zrozumieli wszystko i żyją tym, co na wywiadówce było.
Ale niczego się nie muszę obawiać.
Powiem wam szczerze, że nie mam bladego pojęcia, co nauczyciele mówią na wywiadówce. Jestem w stanie uwierzyć, że wychowawca może strzec dzieci przed pedofilią w internecie, może nawet podesłał jakiś materiał o pedofilii, ale dzieciak wchodzący do lobby, oskarżający inne osoby o bycie pedofilem, oczywiście przez rodziców, nie jest zbyt normalnym zjawiskiem.
Aha.
Nie musisz się rozma- nie obawiać, ja ten, przez internet możemy gadać.
No, no kurwa.
Ja mam tylko zakaz sądowy w prawdziwym życiu do pięćdziesięciu metrów, więc...
Wiem, że gość robił sobie bekę, ale sam pewnie nie spodziewa się, co zaraz może nastąpić.
No tak, ale na, na czacie napiszcie. Bo ja na słuchawkach gram.
Daj mi.
To jest serio, ta matka stoi.
Okej, daję wam moją mamę, bo ona już...
Boże, dałem takiego głupoty.
Dobra.
O kurwa, nie, nie.
Pozdrawiam matkę i...
Szybko tylko weź.
To był chyba Black Gamer, czy jak on tam miał?
Nie,
Nie.
No, no i co powiecie moim rodzicom?
nie wiem. O. Słucham, że co?
Że ogólnie prokuraturę jedzie ci narający mordo.
Nie, czy powiecie moim rodzicom, bo moi rodzice myślą, że jesteście pedofilami.
Na dwór!
Ale że jesteśmy kim? Pedami?
Nie, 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 nie,
Nam się rozchodzi o wiek.
O, o wiek!
nie, że pedofilami.
A, to nie.
Nie, nie, nie jesteśmy po chwilę.
No, no, czekaj, daję wam moich rodziców.
Czekaj, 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 ja, ja zapowiadam.
Dobre. Do widzenia.
Ja.
E, można się dowiedzieć, ile macie lat?
Ja mam dwanaście, to proszę bardzo.
trzy szesnaście.
Jak szesnaście?
No po mutacji już jesteśmy, proszę pani.
Ja mam siedemnaście.
No normalnie mają.
Po mutacji jesteśmy.
siedemnaście, szesnaście.
A tak my młodego nie prosimy ten, o jego imię i nazwisko.
E, to jeszcze, jeszcze ujdzie.
I'm a sexy playboy, yeah.
I... Przynajmniej nie prosimy go o dane ten prywatne.
E, dobra, bo nasz syn ma dziesięć lat i my tego się musimy sprawdzać, nie?
W porządku.
Boże, tutaj tylko taka gierka, że się ludzi zabija.
Okej. Okay. Zrozumiemy.
Ja mam dwanaście.
Spokojnie, wszystko będzie kulturka.
Zastanawiam się, jak wygląda gra u młodego. Wiem, że pewnie większość będzie osądzać rodziców o bycie nadopiekuńczymi. Jest na to bardzo niewielka szansa, ale możliwe, że Paweł, czyli ten dziesięcioletni chłopak, miał już jakieś problemy w internecie. A może nie on, tylko ktoś z klasy. Tego pewnie się nie dowiemy. Z mojej perspektywy mogę powiedzieć, że wygląda to tak, iż matka jest bardzo nadopiekuńcza i kontroluje młodego przy każdym kroku w internecie. Powiem wam szczerze, że jestem pod wrażeniem, iż, przynajmniej w filmie, zachowuje się on nad wyraz normalnie. Ja sam w takim wieku, gdybym był kontrolowany aż tak, to byłbym <laughs> mega wkurzony. Pewnie nawet odpuściłbym jakąkolwiek rozgrywkę w internecie. Niestety, ale prawda jest taka, że dosyć ciężko w internecie znaleźć osoby do grania w naszym wieku. Szczególnie osoby młodsze mają ten problem. Moi pierwsi internetowi znajomi byli o wiele starsi ode mnie i nie skrzywdzili mnie w żaden sposób. Jestem prawie pewny, że wiedza o internecie rodziców Pawła opiera się tylko o czyjąś opinię lub jakieś pojedyncze materiały.
Pełna.
No tylko proszę nie przeklinać, nie? Że tutaj jakby co, nie?
Dobrze, przejdź.
Już kontrola przeszła. Rodzicielska.
Ale co?
No halo.
Bo to babcia też mówi, w swoim wieku.
Dzień dobry, to tata Pawła.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ile pan ma lat?
szesnaście.
Mi się zdaje, że mają siedem gdzieś więcej.
osiemnaście, szesnaście.
No to mają gdzieś więcej, to mi się...
Dobra, to chodź z nimi.
No, no ej, ej, no bo moi rodzice naprawdę myślą, że jest.
Nie, bo babcia też ostrzega cię.
Nie, nie, bo ej, wy
Albo będzie koniec.
Ej, wy weźcie jakoś im udowodnicie, że, że...
Albo będzie koniec.
Paweł, ale ja słyszę po głosie.
No, no.
Ja słyszę po...
No ej, no powiedzcie mojemu tacie.
Paweł, bo zaraz pójdę po babcię.
Panie tato. Ja mam osiemnaście lat, naprawdę.
Nie, no, no tak, ale czekaj, bo mo, moja bab, bo moi rodzice się tylko babci słuchają.
Okej, nie mam swojej rodziny, więc raczej nie będę osobą wiarygodną. Nie mam również jakiejś szerszej perspektywy, jak wygląda to u nich, ale dla mnie wygląda to jak takie typowe maminsynkowanie przez rodziców. Dziwnie wygląda hierarchia, w której rodzice nie są osobami, które decydują i zakazują, a robi to babcia. Tutaj niestety muszę dosyć dużo założyć, ale skoro rodzice nie mają zbyt dużego pojęcia o grach i internecie, to babcia raczej tym bardziej tego pojęcia mieć nie będzie.
Okej, da, daję wam babcię.
Super, czekamy.
Moją.
Dorosłymi ludźmi nie gram.
Czekajcie.
Jak męski.
No, no, no dobra, powiedz, powiedzcie y, mojej babci.
Gram sobie tylko w gierkę, nic tu się nie dzieje.
No, nie ma sprawy, koniec, słuchamy.
Paweł,
No, czekaj, czekaj, no.
Proszę pani, nie! My go potrzebujemy w naszej drużynie.
Paweł, chodź, pograj z nami trochę.
Czekaj. Paweł, chodź do nas.
Czekajcie, kikuj, y, kikuj, y, ki, y, kikniecie mnie?
Nie, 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 no grasz z nami, musisz grać.
No nie, nie, bo, bo
Potrzebujemy cię. Paweł, no co ty?
To jest mecz, tu nie można wychodzić.
Kole...
No, do, no dobra, no, Weźcie mnie kikniecie.
Kolegów chcesz wystawić? Nie.
To może niech... To może niech pani tutaj stoi przy nas i będzie pani słu- słuchała czy coś tutaj.
Kolegów z ławki wywalisz?
Jest, pro- jest problem, bo ja jadę na słuchawkach.
To niech pani posłucha twoja babcia, jak rozmawiamy pięknie.
Okej. Nie no, bo moja babcia nie chce.
Czemu?
Ja nie chcę
Sama pani nie chce, a zabrania wnuczkowi.
Tylko jej pani będzie żałowała.
Ten koleż ma cheaty. Słyszycie?
Ej, słuchaj.
Ja nie sobie
Ty masz, ty masz, ty masz siedemnaście osiemnaście lat, tak?
Tak.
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 A, mój, a moje dziecko, moje dziecko ma dziesięć.
To dlaczego?
No to czemu gra w takie gry?
I dwunastolatek tam gra.
Zastanawiam się dokładnie nad tym samym. Na jakiej zasadzie rodzice mają problem z tym, że młodsza osoba gra w gry dla dorosłych i gra z dorosłymi? Zastanawiam się, co kieruje tymi rodzicami, naprawdę. Doskonale rozumiem rodziców, którzy ograniczają dzieciom granie w gry dla dorosłych, ale totalnie nie rozumiem, jak można zakazywać rodzicom grać dzieciakowi w gry dla dorosłych z dorosłymi. Nie trzeba być jakimś specem, aby wiedzieć, że tym bardziej ciężko będzie znaleźć osoby, które po prostu będą w naszym wieku grały w takie gry. Jeżeli jesteśmy oczywiście młodsi, czyli mamy dziesięć lat, tak jak na przykład Paweł.
trzydzieści dwa lata. Jestem mądrzejszy od was.
No i co? To by było na tyle. Skomentowałem ten materiał głównie dlatego, że jest prima aprillis. Stwierdziłem, że przetestuję sobie taki dosyć nietypowy format na kanale. Przy okazji ten materiał był nagrany w C S G O, co tym bardziej zachęciło mnie do tego. Widzimy się niedługo, a tymczasem zachęcam was do innych moich materiałów, pojawiają się one aktualnie na ekranie. A no i materiał, który wykorzystałem w dzisiejszym filmie, będzie w opisie. Jeżeli chce ktoś sobie go na spokojnie obejrzeć, zapraszam.